dziewięćdziesiąt dziewięć i sto. Dobra. O, dzień dobry widzowie. Mm, Jak widzicie, właśnie teraz skończyłem swój trening na siłowni. I chyba będę wracał do domu. I oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subika, jeśli ten filmik wam się spodoba. No i to co, będziemy chyba właśnie...
Szukamy ochrony granicznej, poszukujemy ochrony granicznej.
Przepraszam? Przepraszam.
Dzień dobry.
Czy dobrze przeczytałem, że poszukujecie gra- e, ochroniarza granicy?
E, tak, bo mamy niedobór ochrony granicznej i
Mm, to w sumie ja bym mógł się sprawdzić. Mo- mogę...
jakby pan mógł, to
No to... Mm, gdzie mam się stawić? Tam?
i tak, tam e, są papiery, podpiszemy papiery, że pan e, będzie i można już.
Dobra, to ja, to ja już się ten, dobra, to ja już ten. No to ja, e, to ja idę, jakby tam, bo ja już skończyłem trening i idę się umyć, żeby nie śmierdzić tutaj, dobra?
Dobrze, dobrze. To ja będę tam czekał na granicy.
I, i potem się... Dobrze, dobrze. E, trzydzieści minut później. Dobra, tutaj podpisane i tu. Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję.
Dobra, to ja idę się już przebrać swój strój.
E, Dobrze.
Dobra, jestem ubrany. Proszę pana. Proszę pana. Halo. Proszę pana. Proszę pana, halo. O.
E,
Bo ja już jestem gotowy.
dobrze, tu masz y, radio, żeby się ze mną jak coś y, kontaktować.
Dobrze.
Tutaj masz po prostu
Wykrywacz jakby metali.
no, wykrywacz jakby złych rzeczy, jakiś
Dobra, czyli mam rozumieć, czyli mam sprawdzać dokumenty i tak dalej, tak?
y, dokumenty, sprawdzać wszystko, jakby te wszystkie y, kartony, wszystko, co jest po prostu na pace samochodu.
Da. I też co jest w kierowcy na przykład u niego.
I tak, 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 tak.
I mam też go przeszukać przy okazji.
Tak, tak.
Dobrze.
Bo przy sobie też może mieć.
Dobra, czyli takie nielegalne rzeczy to jak e, ten, nakołyki, e, mm, ten, niedozwolone rzeczy i coś w tym stylu, tak?
Tak, tak, tak.
A legalne rzeczy to typu jak kukurydza i ten teges, te, telefony do sklepu, tak? To już mogę przypuszczać.
Kukurydza, telefony, tak, woda, wiesz, takie rzeczy, wiesz, mleko, woda.
To mogę przypuszczać, tak? No dobra, no dobra, no to, no to ja już, no to, no to ja sobie tutaj postawię krzesełko. Niech pan poczeka i będę tutaj czekał.
Dobrze.
Krzesełko.
A ja, No w sumie ja będę na kamerach sprawdzał.
Dobra. No dobrze, to do widzenia.
Ja tu tutaj wejdę i będę sprawdzał na kamerach.
Dobra. Dobra, to jest na mój pierwszy dzień straży. E, baza, zgłaszam, na razie nikt nie przyjechał. Na razie gi- O, właśnie ktoś jedzie. No to widzę, więc e, bez odbioru. Proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać. Dobra.
Dobrze.
E, tak, e, poproszę dokumenty osobiste.
Proszę.
Dobrze, prawo jazdy, dokumenty. Dobrze, tu się zgadza. Dobrze, e, co pan przywozi?
Kukurydza do sklepu.
A właśnie, poproszę jeszcze dokumenty właśnie, że pan ma z jakiej fabryki właśnie. Okej.
Proszę, proszę.
Mhm, dobrze. Dobra, i zobaczmy. Otworzy, otwieramy. Ach. No, faktycznie chodzi, przywozi kukurydzę. Dobra. Proszę jeszcze wyjść z samochodu.
Dobrze, już wychodzę.
Musimy pana ten, musimy pana oczywiście tutaj sprawdzić. Dobrze. Nic tu nie ma. Dobrze, może pan jechać.
Dobrze.
Proszę bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Pierwszy sprawdzony. I teraz ten. Tak. E, dobrze. E, albaza. E, miałem pierwszego kandydata, ale był czysty i widzę kolejną ciężarówkę z zabawkami chyba. E, stać, proszę się zatrzymać.
Dobrze.
Dzień dobry. E, poproszę dokumenty.
Dobra. Tutaj dokument.
Dobrze. Mm, no, wszystko się zgadza. Proszę jeszcze papiery.
Dobrze, proszę papiery.
Mhm. Dobrze. A mogę zobaczyć, co pan ma w bagażniku?
No, można, można.
Dobrze, zobaczę sobie uśmieszek. No, proszę otworzyć. Dobra. O, kartony, zabawki, dobra, tu misie.
Proszę.
Dobrze, a zobaczę, co pan ma z tyłu.
Nie.
Stój, stój na gleba, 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 gleba powiedziałem. Gleba, gleba. Kaj, ta, kajdanki ci zakładam. Myślałeś, że cię tak łatwo nie sprawdzę? Lamusie jeden?
Kurde.
Trzymaj. I za, zapraszam za mną.
I do celi zapraszam. Hop, przeskoczę sobie ten. I do celi, raz, raz. Zaraz po ciebie policja przyjedzie i cię zabierze, dobra. Więc tutaj...
Zawsze ucieknę od tej policji śmierdzącej.
Chyba wkurzasz mnie, trzymaj w nogę.
O!
Nie denerwuj mnie. <laughs> Dobra, a, a, a to auto konfiskujemy. A dobra, nie, po prostu zaraz przyjedzie laweta i to zabierze. Dobra. Eee, proszę państwa, e, dziękuję policja, że zabraliście tego z celi. I widzę, że jedzie następny ten, bez odbioru. Zatrzymać się.
Dobra.
Dobrze. No tak, proszę standardowo dokumenciki. Dobra. dwadzieścia jeden lat, imię Kacper. Dobra. E, poproszę, e, pan coś przewozi?
E, nie, ja tutaj po prostu do kolegi.
A, pan z wakacji. Pan z innego kraju, tak?
E, z wakacji do kolegi.
A, no dobra.
E, z innego kolegi.
O, bo tylko proszę tak jeszcze wyjść, bo muszę pana przeskanować, taka standardowa procedura.
Dobra.
Tej, bo coś mi tu pipczy, co pan ma. Pistolet! Gleba! I już kajdanki założone. Myślisz, że pan, jestem takim chuderlakiem? Się nie tak łatwo ze mną. Skąd pan jest? No. I za, oczywiście panu zabieram ten pistolet. I za mną. Za mną, chudlaku.
Z gangu.
No, z gangu widzę chyba jakiejś mafii. I teraz za przełożenie tego dostaniesz dużo lat. No, no tego. No. Zamykam cię, dobra.
Moi koledzy mnie wyciągną stąd.
Wa- strzelić ci w nogę? No właśnie. Dobra, zaraz się psy zabiorą znowu, tak jak poprzedniego. Dobra, czekamy. A oto te Z Z skąd sobie skonfiskowałem. Ty. No, po co? E, dziękuję za ponowne e, zawiezienie do więzienia. O! Muszę czekać. Proszę się trzymać.
Dobra.
Dokumenty poproszę.
Dobra.
Tak. Dziękuję. Coś pan przewozi?
Eee, piwo do sklepu.
Mhm. Proszę mi dać dokumenty, żebym mógł się upewnić. Dobra. Tak, to jest wszystko dobrze. A czy to, to? A nie, to tylko jest takie rozmazane. Dobra. Mogę zobaczyć na pewno, czy pan ma piwo w bagażniku?
E, dobrze.
Proszę pokazać.
Otwieram.
Dobrze. A piwo. Tutaj też jest piwo, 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 piwo. Piwo, a to nie, to to, a nie, to tylko też piwo. Dobra. Dobrze, pan jest czysty. Może pan jechać. Może pan jechać, halo. O.
Dobrze. Ja tutaj zamknę i będę jechał.
Proszę bardzo.
Dobrze. Wow.
<laughs> Nic. Nic się nie stało. Do widzenia.
Do widzenia.
Okej. I teraz czekamy na kolejnego. A raport. Dobra, ja zaraz jakby to chyba będzie kończył. Jeszcze dwie. O, guys, guys, guys! Mam coś dobrego. Proszę zatrzymać. Zatrzymaj się, proszę.
Dobrze.
Co, e, dokumenty poproszę.
Dobra. Szybko, bo się spieszę.
Dobra. O, skoro to widzę, jest pan byłym agentem F B I, dobra. E, proszę jeszcze o dok- coś pan przewozi?
E, Przewożę arsenał dla...
Tutaj co?
Tam.
E, aha, bo pan... Aha, dobra, pan dla rządu naszego przewozi, tak?
Tak, tak.
No powiem, niezły arsenał.
O,
No, widzę wszystko dobrze, dobra.
dla, tak, dla techników i dla innych tam też rzeczy.
Dobrze, dobrze. Pana to od razu przypuszczam, żeby nie było. Skoro dokumenty i wszystko dobrze.
No tutaj.
Żeby nasz rząd miał lepszy arsenał. Dobrze, proszę bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra. E, halo, zgłaszam raport, na razie wszystko czysto, chyba zaraz ten... O, widzę następnego. Proszę się zatrzymać.
Kurde!
Co to?
To za mojego kolegę z gangu!
Co to? W mordę, w mordę, w mordę, w mordę, w mordę! Bomba dymna! Bomba dymna! A, tutaj bomba dymna! A, nie widzi mnie.
Kurde. E, gdzie on?
A, obezwładniony! Ręka! Dobra. Złapany. Już się nie wymkniesz, człowieku. Rozumiesz? Po tobie już.
Najważniejsze, że zniszczyłem za mojego kolegę
No spróbowałeś, ale ja się tak łatwo nie dam.
gangu.
Biorę cię i do celi. Przyje- po ciebie to przyjedzie normalnie też ten, wojsko, więc nie ma jak to. Dobra, widzowie, to chyba na tyle i koniec. Ja idę ten, zaraz po mnie przyjedzie ten e, mój szef. Więc nała!